Witam Państwa na kanale Przepowiednie i Prorocy. Cieszę się, że kanał zdobywa coraz szerszą uwagę oglądających i jest nas coraz więcej. Daje to wspaniały zastrzyk do dalszej pracy nad nowymi filmami, a więc do rzeczy. W ostatnich latach miały miejsce dwa cuda eucharystyczne w Polsce, w Sokółce i Legnicy, które odbiły się pewnym echem na początku, a obecnie coraz mniej się o nich mówi. Pragnę je omówić razem ze względu na ich podobieństwo do siebie, jak i to, iż moim zdaniem niosą one razem przesłanie dla nas katolików w naszym kraju. Świadkiem cudu eucharystycznego w Sokółce była siostra Julia Dybowska. Wszystko zaczęło się w październiku 2008 roku. W trakcie mszy świętej upadł na ziemię konsekrowany komunikant. Zgodnie z ogólnie przyjętą w takich wypadkach procedurą, komunikant został położony w wodę, aby się rozpuścił. Po pewnym czasie od tego wydarzenia, a było to 19 października 2008 roku, siostra Julia Dybowska zauważyła, że komunikant prawie się rozpuścił, ale w pewnej jego części lśni czerwony skrzep. Siostra Julia może nie zwróciłaby uwagi na całe zjawisko, ale z jej relacji wynika, iż w danej chwili zobaczyła przed swoimi oczyma Mojżesza i krzew gorejący. Dopiero po pewnym czasie siostra Julia zrozumiała, że krzew gorejący jest symbolem hostii, gdyż płonie, a nie spala się. Jeden z księży podszedł do siostry w tym momencie i spytał: siostro, co się stało? Siostra Julia opisała mu całą sytuację, na co kapłan poprosił, aby z całą sprawą udali się do księdza proboszcza. Ksiądz proboszcz zadecydował, aby komunikat wstawić do sejfu i w dalszym ciągu obserwować całe zjawisko. Po około 10 dniach o sprawie został poinformowany ksiądz biskup, który przyjechał na miejsce sprawdzić, co się stało. Została zwołana komisja, przyjechali księża teolodzy z kurii, został spisany protokół z całego zdarzenia, a 5 stycznia 2009 roku została skierowana do zakładu histopatologii oficjalna prośba z kurii metropolitarnej o przeprowadzenie ekspertyzy naukowej i odpowiedź, co znajduje się w materiale złączonym z komunikantem.
Do badania została pobrana niewielka ilość materiału ściśle połączona z komunikantem. Pobraną próbkę badano histologicznie, czyli przy użyciu mikroskopu optycznego, i ultrastrukturalnie, czyli przy użyciu mikroskopu elektronowego transmisyjnego. Niezwykłe było zjawisko przenikania się komunikantu z materiałem mięśnia sercowego, co dla naukowców było niezbitym dowodem, że nie mogło tu być jakiejkolwiek ludzkiej ingerencji. W laboratorium stwierdzono, że cytoplazma włókien mięśniowych wtopionych w podłoże, mogące odpowiadać strukturze hostii, przy barwieniu hematoksyliną Mayera i iozyną barwiła się na różowo-ogniskowo, dość intensywnie. Natomiast jądra komórkowe położone głównie centralnie na granatowo. Centralne położenie jąder komórkowych wskazuje, że jest to mięsień serca ludzkiego. W badanej części materiału naukowcy stwierdzili wyraźną segmentację włókien, to jest uszkodzenie komórek w miejscu wstawek i fragmentację, to jest uszkodzenie włókien poza wstawkami, jak również na przebiegu pojedynczych włókien znajdowały się obrazy mogące odpowiadać węzłom skurczu. Według naukowców takie zmiany powstają w włóknach niemartwiczych, odzwierciedlają szybkie skurcze mięśnia sercowego w okresie agonii. Wynik badania patomorfologicznego został przedłożony do kurii metropolitarnej w Białymstoku. Profesorowie z 30-letnim stażem naukowym i dużym dorobkiem naukowym, publikowanym również za granicą, stwierdzili, że przesłany materiał zawiera fragment mięśnia sercowego w chwili agonii, a przynajmniej ze wszystkich żywych tkanek organizmu ją najbardziej przypomina. Tyle o cudzie eucharystycznym w Sokółce. Kilka lat po nim, w 2013 roku, podobne wydarzenia miały miejsce w Legnicy. Wszystko zaczęło się 25 grudnia 2013 roku, czyli w czasie świąt Bożego Narodzenia. Ksiądz, udzielając Komunii Świętej, niechcący upuścił komunikant na ziemię. Zgodnie z przyjętym zwyczajem został on włożony do kielicha z wodą w celu jego zupełnego rozpuszczenia. Kielich został umieszczony w tabernakulum. 4 stycznia jeden z księży zauważył przebarwienie komunikantu na 1/5 jego powierzchni. Następnego dnia został powiadomiony o tym fakcie ówczesny biskup diecezji Stefan Cichy.
Zgodnie z sugestią biskupa księża odczekali jeszcze 2 tygodnie. Po 2 tygodniach księża zaobserwowali, iż nieprzebarwiona część komunikantu opadła na dno kielicha, a ta przebarwiona wciąż pływa na jego powierzchni. Dlatego została powołana komisja do zbadania całej sprawy. Komisja zleciła Zakładowi Medycyny Sądowej Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu pobranie materiału do badania 24 stycznia 2014 roku. W tym dniu pobrano około 15 próbek tak samego przebarwionego materiału, jak i płynu z kielicha, różnego typu wymazy na podłoże zrobiono, tak aby mieć pełny ogląd badanego zjawiska. W lutym 2014 roku resztę przebarwionego materiału zabezpieczono i schowano do tabernakulum, gdzie przebywa do dnia dzisiejszego. Do badania pobrano wodę z kranu, której używano, także wino mszalne, jak i próbki innych analogicznych komunikantów. Pierwsze wyniki badań otrzymano w połowie marca 2014 roku. Wnioskowały one, że zmiany na badanej hostii nie są zmianą grzybiczą. Kolejne badanie immunohistochemiczne, które miało pokazać, czy włókna na próbce są rzeczywiście włóknami mięśnia sercowego, wykazało, że włókna na próbce najbardziej przypominają włókna mięśnia sercowego. Materiał był trudny do analizy, ponieważ próbka poddana już była zaawansowanym procesom autolizy. Aby usunąć wszelkie wątpliwości, próbkę poddano badaniu histochemicznemu, które miało ujawnić grzyby w tym preparacie. Wynik był taki, że miejsca przypominające mięsień ludzkiego serca nie wybarwiały się. Ostateczna konkluzja całych badań była taka, iż wynik badań nie wyklucza, że mamy do czynienia z tkanką mięśnia sercowego. To oczywiście nie koniec badań. Zwrócono się do Katedry Medycyny Sądowej w Szczecinie. W trakcie tych badań zastosowano inne metody i nie tylko uzyskano wniosek, iż próbka najbardziej podobna jest do tkanki mięśnia sercowego, ale również, że otoczona jest przez tkankę łączną. Kolejne badania na Uniwersytecie Pomorskim pod mikroskopem w filtrze UV wykazały już niezbicie, że próbka zawiera mocno pofragmentowane tkanki mięśnia sercowego. Zwrócono jednocześnie uwagę, że próbki są mocno poddane autolizie, gdyż długo przebywały w wodzie. Jednocześnie znaleziono materiał DNA mocno pofragmentowany, który odpowiadał pofragmentowaniu materiałowi próbki.
No cóż, należy stwierdzić, że w kościele w Legnicy pojawił się pewien znak, który tamtejsza kuria pragnęła prawidłowo odczytać. I na pewno dokonała wszelkich starań, aby uzyskać dokładny obraz tego, co zaszło w Legnicy naprawdę. Należy też zwrócić uwagę, że przemienienie nie miało miejsca na dowolnym komunikancie, tylko w czasie mszy świętej na konsekrowanej hostii. Cuda nie są nam dane po to, aby nas zadziwiały i szokowały, tylko po to, aby nas prowadziły do większej wiary i do kontaktu z naszym Stwórcą. Te dwa cuda eucharystyczne pojawiły się w momencie, w którym coraz więcej z nas wątpi w przemianę hostii w ciało Chrystusa. Może właśnie po to były nam dane, aby utwierdzić nas, Polaków, w tym przekonaniu, abyśmy już nie wątpili. Sokółka i Legnica. Dwa bardzo podobne wydarzenia w naszym kraju. Te dwa miejsca od siebie oddalone są przynajmniej o 400 kilometrów i 5 lat czasu. Ale nie przypominam sobie dwóch podobnych zdarzeń w innym kraju na świecie. Moim zdaniem świadczy to o szczególnej Bożej łasce dla nas. Ale czy my, Polacy, wytrwamy w naszej wierze do czasu, gdy przyjdzie już bliska chwila rozliczeń? Z tym pytaniem pozostawiam Państwa. Do wszystkich Państwa, którym podoba się to, co robimy na naszym kanale, zwracam się z prośbą o danie łapki w górę i zasubskrybowanie kanału. Po zasubskrybowaniu kliknięcie w dzwoneczek spowoduje, że pojawi się dla subskrybentów informacja o nowym filmie na naszym kanale. Zostańcie z Bogiem.